Czas na obiad. Przygotuję pierś z indyka, pieczoną z papryką oraz cukinią. Do przygotowania tego dania potrzebujemy cukinię, pomidor, papryka żółta i czerwona, papryka słodka, papryka ostra, pieprz, sól, przyprawa uniwersalna bez glutaminianu sodu i cukru, pieprz ziołowy, koncentrat pomidorowy, świeży czosnek, cebula, kilogram piersi z indyka i świeży rozmaryn. Na początku przygotujemy marynatę do mięsa. Potrzebujemy do tego koncentrat pomidorowy, papryka ostra, nie za dużo, papryka słodka, pieprz ziołowy, trochę soli, czosnek. Dobra, mieszamy wszystko razem, wszystkie przyprawy i czosnek, żeby sos przeszedł smakiem. I teraz pokroimy wszystkie warzywa. Cukinię można na grubsze kawałki pokroić, jeszcze na pół. Pomidor kroimy w kostkę i papryka. Jeszcze cebula. Można ją na grubsze kawałki pokroić. Wszystko razem mieszamy. I do tych wszystkich składników wkładamy pierś z indyka. Pierś z indyka solimy dodatkowo, ponieważ przy pieczeniu pierś z indyka wytraca tą sól i też lepiej przejmie smak naszej marynaty. Nacieramy jeszcze. Mięso przekładamy do naczynia. I tak przygotowaną potrawę przykrywamy, wkładamy do lodówki na godzinę lub dwie. Możecie również włożyć tą potrawę na całą noc i następnego dnia ją upiec. Wyjęłam indyka z lodówki, odkrywam go. Nagrzałam wcześniej piekarnik do 250 stopni. Wcześniej przygotowałam również rękaw do pieczenia. Teraz indyka przełożę do naszego rękawa. Najpierw układam mięso, a później wleję sos. Pamiętajcie o tym, aby wcześniej przed włożeniem do piekarnika naciąć woreczek, ponieważ powietrze spowoduje to, że przy długim pieczeniu woreczek może pęknąć. Wkładamy na około godziny naszego indyka do piekarnika. Indyka podajemy z ryżem, który wstawimy 15 minut przed upływem czasu pieczenia. Indyk jest już gotowy, wyjmujemy go z piekarnika. Minęła godzina, ryż jest gotowy, możemy pokroić indyka. I polewamy indyka sosem. Nasze danie jest gotowe, indyk jest bardzo miękki, bardzo ładnie wygląda i również bardzo dobrze smakuje i wszystkim serdecznie polecam.